Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony EliteCraft i dzisiaj jest ze mną...
E, z Diablo!
Tak, dzisiaj jest ze mną S Diablo, będę sobie grał w Isaaca, a on będzie słuchał, co tu się dzieje. Tak, jest ze mną tak jakby duchowo.
Jestem z tobą duchowo.
Tak, więc pe- pewnie pamiętacie ostatni odcinek. Już nie będę lepiej komentował ostatniego odcinka. <laughs> Dobra. Bez żadnego gadania zbędnego zaczynamy na randomie. Kane. Dobra. <clears throat> Kane'em. Lucky Foot. E, Okej. E, tu idziemy. Pajączki. Dobra. O, Soul Heart.
To ja sobie przez ten czas pogram w Minecrafta.
Coś tam. Coś tam pograsz. Już straciłem Soul Heart. Co to jest? O, będzie mnie broniło. Haha, jest! Jak będzie na mnie jakiś pocisk leciał, to, to, to muszki mnie obronią. Gdzie ja idę? Tu. Dobra, pieniążek. Nie będę bomby marnował. Przepraszam na pieniążka. Nie opłaca się.
No, bomba na pieniążka. Później będzie bomba na skrzynkę, a z tego wyleci z pięć pieniążków.
Wow. Dobra, bijemy, bijemy, bijemy. Ale ty mnie nie bijesz, a mam bossa Widow, który mnie zaraz zabije. Jakiego ja mam pecha z tymi bossami?
Właśnie wiem.
Serio? Dobra, jeszcze raz.
Pierwszy lepszy boss.
Start. No to teraz spróbujemy Samsonem. Przepraszam za wciągnięcie. O, dobra. Jedno serduszko, jeden Soul Heart, tam Spirit Heart, jak to woli. O, widzicie? Już się czerwoni robimy. A, a, a. Zaraz będziemy mieli czerwone łzy. O, widzicie? Mamy czerwone łzy, bo już się naładowało. Bla, bla.
EliteCraft. Opowiedz, jak, jak długo czekaliśmy na spokój przed odcinkiem.
Co? O nie, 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 nie. Nie, to ty to opowiedz jak już.
Dobrze. No bo ja mieszkam na wsi i u mnie mam psy.
Gdzieś tam mieszka na wsi.
Ja, ja mam psy, a sąsiad ma kury.
Tak.
I ten kogut, kogut przed chwilą się tak darł, że czekaliśmy z pół godziny, żeby się przestał. A potem jak kogut przestał, pies mój zaczął wariować.
To było rozwalające, naprawdę my się tak na nich wkurzaliśmy, bo... Dobra, teraz mam pomocnika do bossa, ale i tak pewnie zaraz zginę, bo mam tylko jedno serduszko. Dobra, robimy Spartę. Large, nie? A! Ale mam Brother Baby. A nie wytłumaczyłem, co robi Brother, Ber- Brother Baby. Brother Baby to jest taki jakby brat, który strzela razem z nami łzami. <laughs> Bez sensu trochę, ale taka prawda. Dobra. Dobra. Okej. O, jest, przejdę! Przejdę tego bossa! Przejdę! Przejdę! Nareszcie na odcinku przejdę bossa! Nie, nie, nie! Pół serduszka, nie, nie! Dobra. Squeezy, Tears Up i dwa soul hearty. Tears Up, a Tears Up daje, że... O, ale mamy bardzo duży damage, a dlaczego? Bo mamy czerwone łzy. Tears Up daje... Nie wiem co... Nie pamiętam, co daje Tears Up. Aha, dalej strzelamy. Tak. Dobra, idziemy do Basement dwa. Sorry, Clear dwa. Dobra. O kurde. O kurde. Nie, nie, już jed, jeden soul heart stracony. A! Nie mam znowu klucza na treasure room.
Czasami się to...
Patryk.
Tak się czasami można wkurzyć. Że się nie ma do czegoś potrzebnego itemu.
A na co? Klucza. Jest klucz! Jest klucz! Jest klucz! Pierwszy lepszy pokój, lepszy, lepszy, lepszy pokój jest klucz. To dobrze. O, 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 Spelunker Hat. To daje, jeżeli jesteśmy w jakimś pokoju. Nie. Co to dawało? Kurczę, no nie pamiętam. Dobra, w każdym bądź razie coś tam to dawało. Ha, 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 ła, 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 ła. Dobra. Idziemy dalej. No nie. Purchawy, purchawa, purchawa, purchawa. Dobra, purchawa dedła. Teraz pajączek. O, i mamy Liberty Cap. Co? Co?
Tak?
Yy, S Diablo? Wejdź na Google i sprawdź, co robił Liberty Cap w Isaacu.
Mm.
No nie mogę, gram.
No weź. No dawaj. Ja nie będę na odcinku sprawdzał. Aha, już wiem, co robi Spelunker Hat. Widzieliście? Pojawiło nam się, że tu jest sekretne pomieszczenie. <clears throat> Co mamy? Maszynę. No, ostatni pieniążek. Coś fajnego? Nic. Ja nie mogę.
No sprawdzę, jaki...
Sprawdzisz, jak diablo? Liberaty cap.
D, B...
Au, au. Liberaty cap.
Spacja, cap?
Tak. Wiem, bo na co mi teraz dwie bomby? Jak ja mam pół serduszka, kurde. Liberaty cap. Z bossem na pół serduszka. Co? Z bossem na pół serduszka? <laughs> Słyszałeś?
No.
Z pół serduszka na bossa. O nie, jeszcze, o nie, nie. Przegrałem, przegrałem na pewno. O tym mówiłem właśnie. Dobra, więc chwilę poczekam.
Liberati? Cap?
Tak. No wiesz, co robi?
Nie. I?
Dobra, więc ja zrobię cięcie i dowiem się, co robi Liberty Cap i zaczniemy kolejną rundę. Dobra. Dobra, chyba nie znaleźliśmy na, yy, no, szukaliśmy chyba z jakąś godzinę, co to, co to jest Liberty Cap. Mo- możecie pisać w komentarzach, ale naprawdę nie, yy, nie, nie znaleźliśmy. Tak więc Diablo?
No, ja też szukałem dość długo.
No tak, więc no to zaczynamy najwyżej kolejną rundę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, Kainem na pewno nie. Judasem. A spróbujemy Judasem. Dawno Judasem nie grałem. Kobela, jedno serduszko.
Elita Craft. Jak się nazywał ten przedmiot, yy, którego potrzebowaliśmy?
Liberty Cap.
Li- Liberty Cap jest taka góra.
Ale dobra, już nie.
Bo szukałem tego i, i wyskoczyła mi...
Ciekawostka. Ciekawostka.
Na wiki zerkłem i wyskoczyła mi taka góra. Szukamy przedmiotu do gier, wyskakuje nam góra.
Serio?
Nieźle.
Logika. Logistyka.
Internet.
<clears throat> O nie, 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 nie. Okej. Klucz, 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 który mi na razie nie jest przydatny, ale będzie przydatny. Ale uciekłem. O, po prostu z zombiakowej pułapki mogę powiedzieć. O, kapsułka. Bombs Arki. To nic nie dało, ale dobra. Bomby są kluczami. Miałem jedną bombę, jeden klucz, czyli to mi nic nie dało. Wow, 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 wow. Nie pytajcie, co to było. Monstro. Monstro chyba... Takie proste! Boss! Ale chyba z- zaraz na nim Book of Belial. A to robi Book of Belial. Mam o wiele silniejsze łyzy. Dobra. Aaaa! Dobra. Dobra. Nie pluj! Nie wolno, nie wolno pluć. Nie wolno skakać i wypuszczać plujki. To brzydko. Jest! Monstro zginął. Oj, nawet nie dostałem żadnych obrażeń. Range up. O, ale daleko teraz strzelam. Hm. Dobra. Serduszko niepotrzebne. Soul Heart. Widzicie? Poszerzyłem jedno, jedno pomieszczenie i mi się naładowało takie dwa kwadraciki pod spacją i tyle. Dobra, skaczemy dalej. O, ale szczęście. Arcade room. Słuchaj. Dobra, wysadzamy te maszyny. Nie ma co. Serio, pół serduszka, dobra. Nie mam więcej bomb, idziemy. <clears throat> Przydałoby się coś na życie. Naprawdę. Ła, ła, ła. Zombiakowa pułapka. O, zgin, dobra. Okej. Dobra, mamy boss, ale ja bym potrzebował treasure room, który jest tutaj. Auć. O. Dobra. Jest! Zabiłem go. Mam kolejną bombkę i możemy wejść do treasure roomu. I co w treasure roomie? Oko. The Piper, czyli wylatuje nam jedno oko i bije wszystkich przeciwników. O, teraz mamy krwiste łzy.
Elitecraft, żelazny miecz czy kamienny miecz ostrość jeden jest lepszy? Dobra, dziękuję.
Żelazny.
O, tutaj.
Dobra. Monstro. O, mam Book of Belial. Cioch, cioch. O, patrzcie, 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 no, patrzcie. I to jest piękne podejście. To jest piękne podejście. Już, już go nie ma. Jeszcze tutaj jedna, jedna muszka. O, mamy breakfast, czyli H P A do, dodaje nam jedno czerwone serduszko. I mamy pakt z diabłem. Hmm. <clears throat> Czy nam się opłaca? No nie, to jest bardzo ryzykowne. Lepiej nie, lepiej nie. Za dwa czerwone serduszka i za jedno. Nie, lepiej nie, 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 nie. Nie warto. Skaczemy dalej! Katakumby jedynka. Wow! Co się stało? Auć, coś mnie uderzyło. Pils. Telepils. Aha. Ore, ludzka stonoga. Yy, fu, ludzka gąsienica. Co? Nie wiem. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Spokojnie. Na, spo na spokojnie. Na spokojnie.
Bardzo spokojnie. Trzeba się opanować.
A! Dobra. Dobra, nie, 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 nie.
Pomedytuj chwilę.
Dobra, już jestem spokojny.
To możesz teraz zacząć się zdenerwować.
Nie! Co w treasure? Nie mamy klucza do treasure roomu. Seriously. Pieniążki. Nikiel. Dodaję trochę więcej niż zwykły. Ale ja chcę... O nie. Bomberman. Taki mini boss. Dobra. Dobra, zaraz zginie. Jest! To jest! Dobra, zginął. Wyrzucił nam dwie bombki. I wyrzucił nam pieniążek. Dobra, idziemy dalej. Potrzebujemy tego głupiego klucza, no. Kluczu, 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 kluczu. Chodź do mnie, kluczu.
Powołaj tak jeszcze. To może przyjdzie.
Po, po co? Aha! Ore, to, to są bardzo głupie jednostki. Dobra. Ale te, te jak na razie są spoko, tylko już takie z takimi kamiennymi jakby główkami. To już są... Skrzynka! Klucz! Ale do niego się nie dostanę, ale jest szansa, że w skrzynce będzie klucz. Pół serduszka! No dobra, więc mierzymy się z bossem. Ja, a bossem jest... O!
Przerwało. To jest bardzo podobny boss y, jak Lary Dzienia, tylko leci na skosy. Wow. Dobra. Na razie. Okej, jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Coś się z Diablowi stało, chyba mu internet padł. Jak ja tak kątem oka patrzę, to mi nie padł. Ja nadal mam internet. Okej. Rozmowę nam przerwał. <laughs> Śmieszne. Dobra. Shot, speed up! Szybciej strzelamy. I nadal nie mamy tego głupiego klucza, no. Ja chcę się dostać do tego klucza, no. Może to oko go wypchnie. No wypchnij, wypchnij, wypchnij. Nie, nie wypchnie, dobra. Trudno. Skaczemy. Wow, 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 wow. Auć. Ła, dobra, uciekłem. Już jedno serduszko stracone. O, dobra. Odzyskane. <laughs> Stracone, odzyskane. <laughs> O, zielone purchawy. Niedobre. O zielonych purchawach ostatnio nie mówiłem. Mówiłem tylko czerwonych i białych. A zielone to wy widzieliście, co robią. O, przepraszam. O nie, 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 nie. Nie zgadzam się. Nie zgadzam się w ten sposób zginąć. Nie. Nie, nie, nie. Nie, tylko nie to. Dobrze. Więc wszystko się rozwaliło, tylko Z Diabla wyrzuciła, więc nie rymuję i nie czuję tego, więc <clears throat> żegna się z wami tylko EliteCraft. Z Diablo też tam duchowo się pewnie z wami żegna, więc komentujcie, subskrybujcie, jeżeli się spodobało, lajkujcie i żegnam was, cześć, na razie.